No, witam serdecznie. Kolejna nasza fura. Nie miało być już nic więcej, ale niestety byłem troszeczkę zmuszony. Jest to BMW 2 litry, sześciocylindrowy, rzędówka, chyba 120 coś koni. Okej. Oczywiście do roboty jest, nie ma co do ukrycia. W miarę kompletny. Listy są wszystkie w bagażniku, widziałem. E12 to jest taki dosyć, no, pierwsza piątka, to można powiedzieć pierwsza seria piątki to jest rok 77 jak tablice, czyli pierwsza poliftowa już praktycznie można powiedzieć, bo przedliftowe nie miały tutaj na przykład kapki w lewo, była to z tyłu w bagażniku, tu są trochę większe lampy przez to, bo E12 przedliftowa miała tutaj wlew paliwa z tyłu, jak to jest przejściówka zresztą. Nie wiem, czy to lusterko chyba oryginalne to nie jest, chociaż to dosyć tak pasuje, może jakieś akcesoryjne. Może być, że to jest pod oryginał takie robione akcesoryjne, ale pasuje w kanter jak oryginał. Bo one jeszcze wtedy miały jedno lusterko praktycznie, tylko od kierowcy strony. Szyby brązowe oryginalne widzę. Okej. Wnętrze troszeczkę skopane, bo jak ktoś tutaj jak głośniki wstawiał, może mi się uda jakieś dostać oryginalne, gdzieś nie grzebane. Siedzenie to prawdopodobnie nie jest oryginalne, bo to wydaje mi się, że to jest ktoś dołożył takie sport życ. Drugie jest oryginalne. Te drzwi były wymieniane. Oczywiście tapicerka jest inna, chyba podejrzewam, że to jest chyba pewnie E28, bo to pasuje to samo. Ale wszystko oryginalne, rączki, wszystko tam leży, też w bagażniku widziałem. Tylne wnętrze. Fajnie, że z zagłówkami jest. O, już ładniej. Pod sufitka widzę, tu jakieś dziury są porobione.
Aha, teraz te szyby są zwykłe zielone, a ma brązowe, ale te szyby na szczęście też leżą w bagażniku. Rączki oryginalne tu leżą też od tego uchwyty. Oryginalna. Uchwyt ten. To jest od schowka. To jest klamka od otwierania. Klamka od tego. Trochę do roboty jest, miał uderzone. Trzeba to wyciągnąć, wyklepać. Będzie żyć. No, to jest oryginalna tapicerka. Oczywiście też już ktoś grzebał. Przerabiał ją pewnie na tą klamkę nowego typu. Tu mamy wszystkie listwy od drzwi, także kompletne są. Są oryginalne szyby brązowe, tak jak powinno być. No, już go zaczęli rozkręcać, zaczęli go chyba robić, z tego co mi tam było wiadomo. Tu klamka oryginalna, uchwyt, gryf, wycieraczki, nawet koło zapasowe oryginalne. O, proszę nie ma, ale chociaż opakowanie jest. Trzeba zobaczyć, czy znaczek jest, czy gdzieś leży, czy nie. Maska otwierana do przodu. I silnik. Jest to sześciogarówka. Dobra, tu jakieś jeszcze naklejki od bezpieczników. 520. 6 cylindrów. Czyli ten taki mocniejszy. Spróbujemy go odpalić. Niech tam zagada. Wyprzedza kluczyk normalnie. Nie będziemy za długo chodzili, bo nie ma chłodnicy podłączonej. Tyle czasu została i odstrzała pyk i chodzi. Tutaj zamkniemy maskę.
To mi się całkiem nie wiem domykać. Zobaczymy. Jedzie do przodu. Jakieś hamulce działają nawet. Do tyłu. Dobra, nie będziemy go męczyć. Zobaczymy, światła czy działają. To jest pierwsza BMK, które były już przeniesione kierunkowskazy na lewą stronę manetki. Wcześniejsze miały z drugiej strony manetkę. Okej. Awaryjne. Czy ma w ogóle podłączone cokolwiek? Nie, są porozłączane. Nie, musiałem je podłączyć po prostu. A zobaczymy, czy w ogóle światła działają. O, światła działają. To chociaż coś. Z tyłu nie działają nic. Przeciwmgielny. No okej. Okay. Teraz tylko światło. Okej, włączymy te światła. Klakson, nie, to zaczęli go rozkręcać, także tu może troszeczkę brakować. A nawet widziała? Też, aha, bo silniczek jest w bagażniku, także nie może działać. Powyciągali go. Ogólnie mówiąc, coś innego. Będziemy musieli go też robić. Będzie robione, co prawda, wszystkie dokumentacje, wszystko jest, ale będziemy go robili na żółte tablice.
No bo chcę, żeby był na żółty. Na żółty chyba go dla siebie go zostawiamy. Mamy kilka szóstek, możemy mieć piątkę. Tym bardziej, że jest trochę ciekawa. Zmienimy mu kolor na inny, jakiś może ciemny. Aha, jeszcze światło nie wyłączyłem. O, teraz oni nie chcą przestać palić. Jak zaskoczyły, to nie chcą przestać. No to ci dopiero. O. Chyba przeszło. Chyba się wyłączyły w końcu. Nie, dalej świecą. Aha, na kierunkowskazie działem, czyli coś jest nie tak. Okej, tyle by było z naszej sportowej BMW. Siedzenie trzeba do obrobienia dać. Progi wyglądają dosyć zdrowe. Naklejka jeszcze oryginalna jeszcze jest. No trochę zabawy jest przy nim, ale zabawa musi być. Okej, tyle by było na dzisiaj. Mamy jeszcze jednego zakupionego, ale to na później zostaniecie. Myślę, że jakoś musimy jakieś filmiki zostawić, żeby nie robić wszystko naraz, tak żeby mieliście co oglądać. No i zabieramy się za wyprzedaż niektórych samochodów, bo już tego za dużo trochę jest i nie chcemy wszystkich trzymać, bo bez sensu tylko kupować, a później żeby ich tych nie sprzedać, a niestety trzeba je wyremontować, jak oni są już kupione. Po to to zresztą braliśmy. Okej, to na razie tyle. Cześć Wam, życzę miłego oglądania i następnego miłego. Hej, hej, z Bogiem.